Dzień dobry.
Dostaniemy prawa autorskie, jak będziemy to śpiewali.
Nie dostałbyś. Ale dobra, no dzień dobry.
Dostalibyśmy. Nara!
No, nara, do widzenia. Nie wiem. Hona brygadę. Hop on Tufort.
Serio, Tufort? Tak serio?
Albo chodź orange. Nie, chodź zwykły orange, jakby bez... Nie, subskrypcji.
Ej, minigun wrócił chyba, bo mi się pokazuje znowu. A nie, serwer nie odpowiada.
A mi się nie
Okej, nieważne.
No właśnie. <laughs> Dobra, to na orange, ale zwykły, nie? Bo tam 8 osób jest tylko.
No rel.
Nie wiem, ja będę... Nie wiem. Ja będę grał taki...
Ja będę ich torturował patelnią.
Aha, ja będę... Jarapia Bushwhacker Combo.
Skraszowało mi chyba TF-a.
Co?
Skraszowało mi chyba TF-a.
Nie no, nie ma drogi.
No nie mogę wejść.
Jak nie możesz wejść?
No nie mogę wejść, jakby odpaliłem Discorda. O, dobra, bo odpaliłem Discorda i mi się nie mogę przez chwilę TF-a jakby odpalić z powrotem.
Czyli po prostu zminimalizowałeś go i nie chciał ci się wrócić.
Tak, chodź do Red, chodź do Red, smoka.
No to ja też tak mam czasami.
Chodź do Red.
Ja idę do rady. Taki jest plan.
Idziesz do Red?
Nie masz snajperów, więc biorę snajpera.
Idziesz do Red? No Red, ja też biorę snajpera. Poczekaj, czy ja mam...
Tylko...
Aha, muszę wypożyczyć ten. Bo ja chcę grać łukiem. Czemu oni w ogóle przejmują?
O, hell no.
Przejmują.
Nie, ale serio, tak po co? Po cholipkę.
Po co, like... I tak będzie sama mapa.
I tak będzie tu ten orange.
No co będzie?
Nie no, mnie ten żołnierz mnie autentycznie wkurza. Biorę, nie wiem. Biorę.
Aha, łuk mi się chyba nie wypożyczył. No fajnie, że mi się łuk nie wypożyczył. Chyba mi się nie wypożyczył, nie mogę go.
Kto tu mnie... Pal się ogniem. <laughs> Patrz.
Jak nie mogę ubrać łuku. Genuinely nie mogę ubrać łuku.
No, nie wiem, skill issue. Problem ze skillem.
Pożyczyłem łuk i nie mogę go wziąć. What the fuck, bro.
Dobrze?
O Jezu, denerwuje mnie już ta gra. Tak let.
No ja pieprzę. Ej, weź mi, daj sposób, aby uniknąć tych rocket jumpów.
I forgot, że gramy na brygadzie, po prostu z EQ to wezmę.
Random kryta walnęła mnie.
Zapomniałem.
Ty kurde.
Zapomniałem.
Nie walniesz mnie.
Bojowy łuk bloczkowy, biorę to. Po co mi klingę? Biorę zwykły PM. No i wiadomo, że patelnia, nie? Bo co, czym innym ja mogę grać jak nie patelnią? Co nie?
Chodź tu. Trzeba tu jakiegoś...
Tylko patelnia.
Nie Holendra. <laughs> Boże.
Holendra! Jaki rasizm, człowieku!
Nie.
To jest ten cały retro rasizm?
Ja miałem na myśli... <laughs> Ja miałem na myśli tego. Szkota, że demomena.
To domyślam się, że Szkot to demoman, ale skąd się wziął Holender tam?
Skąd mam to wiedzieć?
Za dużo Red Dead Redemption, bratku.
No. <laughs> Tu masz.
Tłumacz RDR, Niga.
Nie no, ale tak propos RDR, to ja muszę... Moim celem życiowym jest zagranie w pierwszą część gry, nie? Ciul, że to prawie 250 zł na PS-ie kosztuje.
Ile?
Ale nie wiem, dobra, może nie 250, ale coś koło 200 zł na pewno, bo to jakby... Jeszcze rozumiem, by to był, nie wiem, remake, remaster, ale... Rockstar nie...
A no tak, bo ty masz PS5, I forgot. Bo na PS4 kosztuje trochę mniej.
Nie, jakby to tyle samo.
Nie no, na płytę kosztuje mniej.
Ale nie mam... Ale ja nawet nie chodzi mi o... Znaczy na płytę nawet...
No to sprecyzuj się, że ci nie chodzi o płytę.
Okej. Chodzi mi o to, że pomimo tego, że na PlayStation 4 to jest, to ja mogę i tak to odpalić na piątce.
Sprecyzuj wypowiedź! Serio. Bo to nie kapują.
Czekaj, krzyknik, sound.
Precyzuj wypowiedź.
Ja chciałem piątkę, ale kurde, rozstrzela mnie jakiś gość.
XD.
Hell no.
A i teraz dopiero mi się jakby łuk wypożyczył według gry. Mocno.
Chodź, piątka.
Jesteśmy razem? Jesteśmy razem?
Jestem, chodź, ta, chodź piątka, jestem tu, chodź. Piątka.
Nie ma mnie.
Jak się nie ma?
Znaczy jestem, ale... Gdzie ty jesteś?
Jezus. No, przeszedłeś obok mnie, debilu.
Nie wszedłem, ja do szafki szedłem. Debilu!
A ja tam stałem dosłownie przy tej szafce.
Nie widziałem cię jakoś.
No to nie wiem, kup okulary.
To nie wiem, stań bardziej przy szafce!
To nie wiem, kup okulary.
O, ale ja tego demoma... Mam sobie okulary wyobraź sobie.
Ale ja cię widziałem.
Ale ja tego demomana bardzo brutalnie przybiłem do ściany, nie? Soldier! Trauma, człowieku! Zero hitmarkerów, zero expa, tylko jego martwe ciało.
<laughs> To jest to wasze Hell Let Loose.
<laughs> Dosłownie. Dobra. Właśnie widziałem, jak umierasz znowu. Widziałem, jak znowu umierasz, człowieku.
Ja nawet nie zamierzam tego usuwać. Z filmu wywalać, nie? To jest content.
<laughs> To całe Hell Let Loose? Demoman, odejdź!
No. Ty tam leci żołnierz. <laughs>
Człowieku, ja się na dwa fronty biję. What the fuck? Dlaczego? Czy ty grasz Floki Senatorem, czy mi się tylko wydawało?
Nie wydawało ci się.
A no tak, bo my nie gramy na 100% Crits. No to dobra, to Justified.
<laughs> Zrozumiałe.
Au!
Umrzyj, Szkocie. Jezu, nie wiedziałem, że kiedyś takie zdanie wyjdzie z moich ust, nie?
Ała! Dobra, nie. Rage quit. Rage quit robię, biorę Pyro. A też mam Flogi Senator, tak by the way, założony.
No.
Ja też mam założonego floga. Nawet nie wiem, czy ja mam floga. Nie mam floga, mam go wziętego z EQ.
Ja się potorturuję i pogram tym snajperem z klasykiem.
Jestem biedny. Klasyk nie jest taki zły. Znaczy na 100% crits. Jest, nie jest taki zły. Zazwyczaj jest taki zły.
Powiedz to Daligowskiemu.
Zazwyczaj jest taki zły.
Każdy, kto twierdzi inaczej, nie ma umysłu.
O, ja. Aha, zaatakowałem żołnierza. Fakt, bez powodu. Ale ciu z tym.
Nie! Idź sił nieczysta.
Dobra, bo jeżeli chodzi o ten torturowanie się, to będę grał smoczą furią.
Ja nie będę grał w senatorem, ja będę miał tym. Ja, człowieku, będę grał stokiem. Albo w sumie odtłuszczaczem, odtłuszczacz better. Kontrowersyjna czy niekontrowersyjna opinia, odtłuszczacz jest lepszy jak stok.
Okej, a ja mam.
Widzę go tam. Poczekaj, z drugiej strony go! Z drugiej strony go przepaliłem.
Ja ten. Dobra, biorę stoka. Będę mógł odpychać ludzi. Nie wiem po co, ale tak.
Ale wziął stoka, nie?
Ja w ogóle jestem słaby w TF-a, nie? Ewentualnie na 100% kryt sam jestem dobry.
What do you mean? Ja jestem słaby w TF-a. <laughs> Jak tam odtłuszczacz, ja też gram stokiem tak naprawdę.
Leci! Leci żołnierz!
Stokiem inaczej. Niech cię zabije.
I uciekł.
Cię zabije za twoje złe opinie.
Moje złe opinie masz na myśli? What do you mean? Wait, what do you mean by that?
Że jestem dobry że jestem słaby w TF-a.
Ja nie mówiłem nic o tobie.
Powiedziałeś o mnie.
Powiedziałem, że ja. A, dobra.
Dobra, nie wywiniesz się.
<laughs> Nie wywiniesz się, gaga.
Gagatku! Gagatku, nie wywiniesz się. Ach te żarty.
Śmieszne żarty. W tym, że to jest najlepsze w nich.
Nie do końca.
Śmieszne inaczej.
Tak samo jak my.
No, wiem.
Tak samo jak Bruno jest mądry inaczej.
To się wytnie.
<laughs> Po co?
A nie wiem.
Tylko to prawda.
Ej, bo tu jakiś emocjonujący gameplay gracza Pyro. On bije kontener.
Ej, dobra, sprawić, że każdy na YouTubie nas znienawidzi? Znaczy połowa YouTube'a nas znienawidzi?
Nie.
A dlaczego nie?
Ja pieprzę, stoję, a tu mnie.
Zrobiłbym to.
No co?
PiS kłamie. Teraz niżła połowa komentarzy.
Chłopie, jak nas nikt nie ogląda, to ty się spodziewasz, że ktoś skomentuje?
Tak. Ja tam skomentuję.
Random kryt.
Ja skomentuję, to nieprawda. Jej, kolejny pojemnik zimowych ozdób. Ciekawe, co wyleci mi z niego.
Nie wiem. Na pewno nie użyła.
Jak Valve oczekuje, że gracze będą reagowali na pojemniki ozdób, nie?
Na pewno nie użyła, to ja ci powiem.
Pewno nie.
Salve true.
Nie no, ale tak chyba Valve reaguje, że ja będę... Tak chyba Valve tak myśli, że ja tak będę reagował, nie? Na pojemnik zimowych ozdób.
Wezmę celny strzał, bo w sumie czemu nie?
Cześć, Demo. Pademo.
Cześć, demo pademo.
No bo był koło mnie, ja chciałem się milutko przywitać, a ten uciekł. Peace.
Uciekł.
Zabili go i uciekł.
O Jezu, weźcie mnie, zostawcie w spokoju, co wam zrobiłem. Ja tylko.
Zabili go i uciekł.
Ja tylko. Ej, bo ja tylko.
Odejdź, siłę nieczysta! O, odbiłem siłę nieczystą! Jej! Dobra, zmieniam klasę.
Ja biorę Helenę.
Teraz będę grał scoutem.
Weź medyka. Ej, weź medyka.
Teraz będę grał. Nie, nie wezmę medyka, nie ma drogi, stary. Aha! Jakiś inżynier nam postawił mini działko, tak by the way, przed bazą.
No nie no, ilu tych żołnierzy?
Ile tych żołnierzy?
Buckshot mi żołnierze mi buckshot dają.
Ile tam jest tych żołnierzy?
Nie wiem, trzech mi zaatakowało <laughs> jednocześnie.
Ach, ach ten TF.
Stałem sobie
Ach ten TF. Zaraz ci zniszczę mini działko. Suelu. O, nie żyje. Umarło. Oj, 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 przepraszam.
Zmieniam, nie wiem.
Przepraszam. Że zamki są niby niedobre, najlepsze są.
Ja nie wiem, co mi chodzi, że z tym. Jezu, ale skillowe tym mini działkiem. Tylko rozwal to. No.
No, skillowe mają to działko, nie? A, ale on jest nie dobrym graczem. Na pewno napiszę zaraz GG na czacie. R. Tak to miało być wycięte z kontekstu. Jak komuś się chce, to niech to wytnie.
Aha. Ja na pewno mi się nie będzie chciało, więc no.
Nie, nie zrozumiałeś, nie? Nawet nie zrozumiałeś, nie?
Spoko.
Nawet nie zrozumiałeś, nie?
Nie.
No ja tak bardzo wyraźnie podkreśliłem słowa takiego państwa, tylko że z dwoma G. Afrykańskiego państwa. Tak bardzo wyraźnie to podkreśliłem, żeby dało się to wyciąć z kontekstu. Widzisz, pomogłem ci.
Jezu, ale mi ciągle. Ludzie mnie z łopaty biją.
Człowieku, ja ci pomogłem, ja się wybiję na twojej głowie dosłownie. Chodź tu. Chodź tu, grubasku.
Nie. Ej, bo jakiś ten są <laughs> najlepszy wred. Nie no, nie ma drogi.
What the fuck? A ty bez kitu! Masz najwyższy wynik. Ja wyszedłem zza rogu i dostałem rakietą, zobacz jak.
Ukraina.
Aha, ktoś nazwał swoją rakietnicę Direct Shit. Literalnie. Wiesz, jakie to było profesjonalne zagranie?
Jezu, trzech żołnierzy. Dwóch żołnierzy z łopatą i jeden demoman z bodajże perską perswazją.
Chodź tu. Panamela. Serio? Serio?
No.
Jesus Christ, współczuję.
Ale Dalibowski, Polska Perswazja została stworzona do pomocy Demonite'om.
Gdzie jest życie? Ja właśnie widziałem, jak mój medyk został zabity <laughs> śmiercią brutalną.
A ty słyszałeś, co ja powiedziałem?
Zabym... Tak, nie skomentuję tego nawet.
A co powiedziałem w takim razie?
Że, i tutaj cytuję, proszę nie bijcie mnie, jeżeli się nie zgadzacie. Polska perswazja jest zrobiona do Demonite'ów.
A, nie, nie powiedziałem, tak? Nie słuchałeś mnie? Twelu.
A dobra, jeszcze na początku powiedziałeś, ale Dalibowski, czy Dalibowski.
Nieprawda. Źle, źle.
To niby co powiedziałeś w takim razie?
Kłamco. Ale Dalibowski, Polska Perswazja została stworzona dla Demonite'ów.
No to serio nie ma dużej różnicy.
Jest!
A przepraszam, no jest.
Co ty jej nie widzisz? Jesteś niedoedukowany.
Nie ma Daligowski. <laughs>
Ale Dalibowski, Polska Perswazja została stworzona dla Demonite'ów.
A Demos no. Mocna kubka. Szpieg! Szpieg, zabić go!
Wybuchli!
Jebany Francuz.
Nie!
Nie wiedziałem, nie wiedziałem.
Teraz robimy człowieku wojna! Teraz będzie.
Ja nie sądziłem, że takie zdanie wyjdzie z mojego, <laughs> że takie słowa wyjdą z moich ust.
Jakie? Walony Francuz?
Tak.
A moje takie zdanie wychodzi z moich ust codziennie.
Biorąc pod uwagę takie, jak jesteś, to w sumie nawet się nie dziwię.
Nie jestem rasistą, co innego.
Dobra.
Kim mogę?
Jesteś mainem scouta, according to...
Polska, Polska! Ej, ale że ja nie mam psychy zaraz powiedzieć, ale dali blobski na voice czacie? Tego gówno? Ale że ja nie mam?
Co? Nawet nic takiego nie powiedziałem.
Ale że ja nie mam psychy?
Człowieku.
Ale że ja nie mam?
Człowieku.
Ale dali blobski! O, czekaj, bo voice chat się nie włączył. Ej, weź zobacz, czy mnie będzie słychać na voice czacie, tak by the way. Dobra, weź patrz.
Nie wiem na... No. No patrzę i nic nie słychać.
I co było?
Nie, nic nie było.
Dobrze, że nic nie było.
A poczekaj, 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 give me a second. Daj tam mi sekundę. A dobra, bo...
Nic ci nie dam.
Dobra, nie wiem.
Swellview. Nic ci nie dam, Swellview.
No.
Jak się z tym czujesz, że nic ci nie dam.
Nie wiem, czuję się bombowo.
Dobrze, że się czujesz bombowo.
Cholerny Francuz.
Tak samo bombowo jak...
A nie, to nie Francuz.
Tak
I było skończyć.
samo bombowo jak Osama Bin Laden 11 września 2001?
To się wytnie, na spokojnie.
Nie wytnę tego! Nie zezwalam, żebyś to wyciął.
Ale to ja, to jakby... To ja to montuję, więc no.
Aha, ale razem prowadzimy kanał, moje zdanie też się tutaj liczy. Nie zezwalam ci, żeby...
Dobra, rób co chcesz.
To jest Francuz!
Dobra,
To jest Francuz!
ty w końcu zamierzasz to odpowiedzieć na Wystracie, czy nie?
No powiedziałem.
Jakoś mnie nie było słychać.
No to trudno, ja powiedziałem, odpaliłem, to nie powiedziałem. Jaki to buchecz! Klipuję to!
Widziałem, jak jakiś wielki ten... Zombie wojna! Wygrałem, ez. Właśnie mnie Jemcie zabił.
Brutalnie ścięty perską perswazją.
Jaką perską perswazję, co? O czym kolega biadoli?
Zostałem ścięty perską perswazją. Zostałem ścięty perską perswazją.
O czym kolega biadoli?
Ale najlepsi polska perswa została stworzona dla demokratów. Nie! Odejdź! Klipuję to.
No bombowo. Wiesz w ogóle, że to jest naruszenie ten? Naruszenie jakieś... <laughs> Nie, że to jest. Chyba.
No w sumie to jest naruszenie, bo klipuję z udziałem innych osób, ale nie problem.
To mnie bije. To mnie strzela.
Nie no, ale jak to dla własnego, jak tego nie ma zamiaru publikować, to w sumie nie.
On jest w ścianach. Jakby ci to powiedzieć? Nie wiem. Gdzie ty jesteś?
Nie mam, nie.
Jesteś. Co to miało znaczyć? <laughs>
Aha!
Chodź tu.
On jest szpiegiem!
Chodź na mele.
Nie, on jest szpiegiem! I nagle przychodzi Francuz i nam daje backstaba.
<laughs> Jak to dobrze to się sklipowało, nie?
Klipowałeś to?
<laughs> Znaczy ja ciągle nagrywam, nie?
No, zapomniałem. A ile w ogóle mamy czasu?
Aktualnie, nie, wiesz, nie wiem.
Dobrze, żyjemy.
Ileż na pewno.
Co zobaczę? Poczekaj, zobaczę.
O, czemu? Jest, trafiłem jakiegoś tego. Pewnie trafi i umrę. Znaczy się nie zdziwiłbym.
Nie! Demoknite mnie walnął od pleców znowu.
O, jak mnie wziął od tyłu.
Jak mnie zarżnął od pleców.
To jest nawiązanie do słynnego dubbingu pana Piotra?
Czy oni znowu oni kapują znowu?
Why?
To są idiotami.
High five. High five. Aha.
Widziałem, jak jesteś ścinany.
Aha. <laughs> Na chuj mi to kapujecie. A tak dla pompy, a czemu pytasz?
<laughs> Tak też napiszę. GG.
Aha. Zostaw mnie. Cholerny szkocie, zostaw mnie.
Zaraz dostanę bana na brygadę, ale trudno. Jakiś zaraz dostanę bana na brygadę, nie? Jakieś 80% dostanę bankę.
A czemu?
No bo mówię, no, <laughs> to kapuje się debile i one napisałem na czacie.
Tego ostatniego słowa chyba nie napisałeś. Ja nie widziałem.
Napisałem, zobacz sobie. Może lepiej nie. Dobra, i tak już mamy demonetyzację. O ile to w ogóle będzie monetyzowane, a nie będzie.
Znaczy nam to... Ja nie mogę zamknąć tego okienka do pisania, what the fuck.
To nie wiem, kliknij escape czy coś.
Jest, <laughs> ale to w 4. Nie wiem, że to jest. A teraz tak na serio, to nie sądzę, nawet jakbyśmy dostali demonetyzację, z tego gówna nie zarabiamy, to nam nic nie zmieni.
No tak może. Dobra. Wczoraj wieczorem ściągną film w takim razie.
Nie no, nie ściągnął nam.
Perswazja do mnie przyszła znowu.
Widziałeś treści tego, jak on ma? Z mojego ulubionego Kacpra? Nie będę podawał pewny.
Nie no, w sumie treści Vipsy nie usuwają z YouTube'a, tego też nie usuną.
No. Hot take? Nie wiem. Buzownik.
Hot take? A moje ręce.
<laughs> Co? Co nawet?
No bo hot! Take hot! Brać ciepłe, ała moje ręce, bo ciepłe.
<laughs> To są te twoje literalne żarty?
Mhm, żebyś wiedział.
Jakiś ten demoman nazwał swój ten nie dynamit, tylko wyrzutnik, nie wyrzutnik, <laughs> no granatnik, ten. I to, <laughs> no, jak to mówił raz Ligowski w swoim filmie, jak gotować RPG-7, kilka granatów do wyrzutnika granatów.
Wyrzutnik granatników. Nie no, kilka granatów F6, 7, dwie laski dynamitu, dwa mołotowy.
Bołotowy? Tak.
No, co tam jeszcze było? Jakieś tam granaty zagryzane jako cytrynka i trzy ziemniaki.
To jest mój ten starter pack szkolny.
Mój plecak. No ja to ze szkoły biorę to wszystko. A w szczególności trzy ziemniaczki na obiad.
Ziemniaki.
Ziemniak. Taki surowy, nieobrany. Jaki headshot klipuje to!
Chrupiący.
Jaki headshot klipuje! Ty widziałeś tego mojego heada? On był metr od ciebie.
No widziałem, ale tu ja się skupiam na jakimś demonajcie, co on wie, ucieka ode mnie, on ma perską perswazję i ode mnie ucieka, nie?
Ja to sklipowałem. Debil.
Co w ogóle daje odlot ten na buzowniku?
Skąd ja mam wiedzieć? Chyba nieskończoność double jumpów, czy tam więcej double jumpów można zrobić.
A dobra, a ja myślałem, że... Nie, to ja to zabieram, ja myślałem, że to mi daje kryty, nie? Ja wiem, jak to brzmi, ale biorę krytokole.
Po co ci krytokola? Marnujesz slot na pistolet.
No bo kryty mi daje.
Ja zapomniałem, człowieku, że ten Direct hit jest taki mocny.
Jest. Random kryty są ten. Random kryty są bardzo fair. Właśnie zadałem jakiemuś demonite'owi 141 HP random kryt.
Super, a ja gram direct hitem.
Rak Eater, no zgadza się.
Fajnie, że zostałem walnięty łopatą przez... Dobra, ile mamy czasu jeszcze na odcinku?
Aktualnie, nie wiem, 12, nie, 20 minut może?
Weź zobacz. Najwyżej to wytniesz.
Aktualnie nie mogę, gdyż nagrywam to programem Xbox Game Bar i ja przypadkowo ten wyłączyłem nagrywanie przy jakichś 10 minutach i rozpocząłem nowe i na tym nowym nagraniu mamy 12 już minut.
No to wyłączamy to, mamy już 12 minut, mamy już 20 minut, wyłączamy to.
Jezu, czemu?
Kończymy odcinek, bo ja rage quituję. Znaczy, może dalej grać, nagrywać to, ale ja rage quituję, nie?
A no dobra, no to co, bajo jajo, bajo jajo.
No jajo!